Szczęśliwie udało się dolecieć. Wzięłam mapę, czekam teraz na swój bagaż. Zobaczymy. Lotnisko wygląda całkiem przyzwoicie. Wydaje mi się, że to jest praktyczna informacja. Tuż po wyjściu udajemy się do kantoru wymienić kilka złotych na hrywny i zamawiamy Ubera. Takim Uberem jeszcze nie jechałam. To jest stacja metra. Nie mam pojęcia jeszcze, jak to wygląda, ale już inaczej niż u nas. Spodziewałam się wejścia pod ziemią. A tutaj to nie wiem, co to jest. Czy to wygląda jak taki miniaturowy Big Ben? Śpimy w tym hotelu. Tam niedaleko jest Puzata Chata słynna, są to żółte autobusy. A kawałek dalej, tuż pod e, hotelem, jest jakiś bazarek z jakimiś pierdołami. Śmiesznie. Waluta zmieniona, można uderzać na miasto. Mój dzisiejszy budżet? Postaram zmieścić się i nie przekroczyć pięciuset hrywien. Ale kupiłam już kartę za siedemdziesiąt pięć. No to idziemy zobaczyć tę słynne świątynię. Nie wiem, czy mnie zobaczycie. Zakryłam głowę, żeby wyglądać godnie. Czy ktoś z was wie, dlaczego zawsze Boga obrażają włosy kobiet, a włosy mężczyzn jakoś nigdy? To jest dziwne, dziwne miejsce, bo bierze się tutaj świeczka. Świeczkę można kupić za trzy, pięć, sześć lub dziesięć hrywien, w zależności od wielkości. I ogląda się zmumifikowane zwłoki mnichów. One są oczywiście ubrane w te stroje, ale wystają takie czarne ręce. I ludzie, którzy przychodzą, całują te przeszklone trumny. Nie chciałabym całować czegoś, co całowało przede mną tysiące innych osób. Tym bardziej w kraju, w którym wróciła gruźlica. Mojej babci by się na pewno bardzo podobało. Zuza tutaj dopowiada, że pewnie Bóg chroni przed gruźlicą. Wydaje mi się, że to jest jakieś sensowne wytłumaczenie. Jesteśmy w Milk Bar, miejsce, które poleciła Kasia, która pochodzi z Kijowa. Zupa krem z kalafiora wygląda bardzo ładnie, jest z warzywną muffinką.
I jest pyszna.
I jest pyszna, lemoniada również. Ja jeszcze nie spróbowałam, pokażę wam tylko to miejsce.
Jesteśmy w takiej e, dużym centrum handlowym. Jak ono się nazywa?
C U M, Centralny Uniwersalny Magazyn.
To jak się zmęczysz luksusowymi zakupami, to sobie możesz pochillować w takiej strefie chilloutu. Takie coś powinno być w każdej knajpie po jedzeniu. Jakby była taka leżanka, to ja bym chętnie płaciła za możliwość zdrzemnięcia się albo poleżenia, jak zjem. Idę zobaczyć, jak wygląda słynny Majdan. Jestem na Majdanie. Tam coś się dzieje. Jakaś muzyka na żywo. Pięknie. Więc jestem tutaj i ja. Na razie Ukraina robi na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Jest pięknie. W ogóle ludzie są mili, przemili. Tak cudownie mili, że brak mi słów. Jedzenie jest smaczne. Jest tutaj ładnie. Nie spotkałam się z niczym niemiłym. Niestety nagrałam to na stories, ale była też wystawa o Ukraińcach, ofiarach polskich e, obozów koncentracyjnych. Właśnie chciałam powiedzieć, że napisano tam, że one były nazistowskie, więc nikt nie używa słowa polskie, tylko Niemcy tak robią. Co jest bardzo słabe. Są też bardzo ładne fontanny. Teraz to już w ogóle nie wiem, czy mnie słychać. Całkiem, całkiem tu ładnie. Dzisiaj kierunek Muzeum Czarnobylskie. Oczywiście nie Czarnobyl. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie. Jazda metrem tutaj też jest niezłą przygodą. Mam nadzieję, że to już ostatnie schody. Pięć minut samego zjeżdżania to jest dużo. Czuję się, jakbym była górnikiem i zjeżdżała do szybu. No to Muzeum Czarnobyla. Czas zacząć. Ci strażacy poświęcili życie, żeby uratować świat, ponieważ oni nie mieli pojęcia, jak niebezpieczne jest to, co robią. Największymi ofiarami Czarnobyla były dzieci, które się rodziły i chorowały na nowotwory, ale o ofiarach się niezbyt mówi. To wszystko dotknęło przecież takich normalnych, zwykłych ludzi. Jeśli chodzi o Muzeum Czarnobyla, w którym jestem, to moja opinia jest taka, że na pewno do Czarnobyla jechać nie chcę. Oczywiście nie mam nic do tego, że są takie wycieczki, są organizowane, u nas też jakby zwiedza się Auschwitz i służy to temu, żeby zobaczyć, co się wydarzyło i żeby to nigdy w życiu się nie powtórzyło. No akurat to się powtórzyło w Fukushimie na przykład. No tutaj za mną w ogóle są cztery takie plansze na kształt reaktorów, na których są zdjęcia dzieci, które rodziły się rok czy dwa lata po tragedii. Rozumiem to, że się jakieś dzieci urodziły rok po tragedii. Ale to, że ktoś powołał do życia dzieci dwa lata po tym wydarzeniu, jest dla mnie totalnie niezrozumiałe.
Nie wiem, każdy ma prawo do własnych wyborów oczywiście, ale ja tego nie rozumiem, tak? Po prostu jeżeli wydarzyło się coś takiego, to podejmujesz decyzję, nie powołuję na świat dzieci. Koniec, kropka. Nie wiem. Obrzydza mnie też to, że w internecie można znaleźć jakieś artykuły typu dwadzieścia jeden najlepszych mutacji z Czarnobyla, jakby to była jakaś lista przebojów. Jest to okropne, tym bardziej, że do tej pory rodzą się dzieci dotknięte różnymi chorobami, które często prosto lądują w sierocińcach. I są fundacje, które się tym zajmują. Jeżeli uda mi się z tego zmontować film, to na pewno podlinkuję wam e, facebookową stronę takiej fundacji. Aczkolwiek moje zdanie jest takie, że nigdy do Czarnobyla pojechać bym nie chciała. Ukraina chyba chce, żebym wróciła stąd gruba, bo na każdym kroku jest Roshen. Teraz jestem na targu. W targu jest wszystko. Zresztą zmienię obraz na drugą stronę i pokażę wam, co tutaj jest fajnego. W podobnym miejscu byłam w Wilnie. Uwielbiam takie targi. E, można tutaj zawsze kupić świeże owoce, świeże warzywa, jakieś przyprawy.
Rum, wódka, gin z tonikiem, e, brandy.
Jest boczek, jest impreza. Pejzażna aleja. Taki kijowski Park Güell. Park Güell jest oczywiście w Barcelonie. Jest tutaj dużo takich rzeźb. W sumie te twarze są przerażające. Jest to iście creepy miejsce. Nie wiem, czy ktoś z was oglądał w dzieciństwie Happy Tree Friends. Taka trochę brutalna bajka. <laughs> Właśnie tak mi się kojarzy. Czy ja zamówiłam robale? Zacznijmy od tego, że kompletnie nie umiem trzymać pałeczek i to są robale. Robale wyglądają tak. Raz się żyje. Może wezmę go w rękę. Będzie prościej. Jezu, jakie to obleśne. Na razie co mam lemoniadę do popicia. Jezu, on ma łapki. Dobre. Smakuje jak popcorn. Chcesz spróbować? Jest pyszna. Naprawdę, jest przepyszna. Kolejnym punktem tej wycieczki Jest Muzeum Wielkiego Głodu. I przyznam się wam, że czytając o tym w kawiarni, oczywiście się popłaka-, popłakałam. To jest trochę teraz niezbyt stosowny żart, ale chyba nikt nie zrozumie tej tragedii tak jak ja. Nie no, dobra, to był głupi żart, nie, nie na miejscu. <sighs> Ogromna tragedia. Jestem ciekawa, jak, jak odbiorę to muzeum. Ale zginęło około dziesięć milionów ludzi, dlatego że Stalin miał chujowy pomysł. Do tej pory nie mogę zrozumieć, że istnieją dzisiaj ludzie, którzy popierają takie pomysły polityczne. Fajnie, nierówności społeczne są okropne, ale zabieranie innym ludziom nie jest dobrym pomysłem. Zawsze się kończy źle.
Держави шляхом жорстокої репресивної політики, спрямованої на встановлення комуністичного ладу і придушення будь-яких партій і рухів, які відстоювали ідею української самостійності.
Wejście do Muzeum Wielkiego Głodu jest za darmo. Sorry za mój głos, trzęsie się. Bo oni by chcieli, żeby świat się dowiedział o tej tragedii. Boże, nie potrafię nagrywać. Jestem strasznie emocjonalną osobą.
З цією метою Сталін разом з вищевказаними особами розпочали суцільну насильницьку колективізацію сільського господарства та депортацію українських селянських родин, незаконну конфіскацію їх майна, репресії і фізичні.
Po prostu nie każdy kraj uznał to za ludobójstwo. A Rosja dopuściła się strasznej rzeczy. Przepraszam.
Каганович, Постишев, Косіор, Чубар, Хатаєвич застосовували на території України у мирний час репресивний апарат комуністичного тоталітарного режиму. Прийняли рішення.
No to hydropark i plaża w, w środku miasta nad Dnieprem. Tam jest znowu Tyrolka. Tam, nie wiem jeszcze gdzie pokazywać. A tutaj za mną jest taka... Tam, taka śmieszna siłownia. To się spróbuję wam pokazać. No to co? Idziemy. Kurczę, ja wam muszę pokazać. Tutaj takie lokalne sebiksy, czyli dajmy na to Borysy, naprawdę trenują. To jest siłownia. I ci ludzie naprawdę trenują. Ja pieprzę. Ta siłownia jest totalnie niesamowita. Wychodzi na to, że jeśli chodzi o siłownię, to wcale problemem u nas nie jest brak jakichś sprzętów, bo jeżeli ktoś chce, to znajdzie zawsze sposób, żeby poćwiczyć. I te rzeczy są poważone, mają kilogramy. Co prawda nie wiem, jak z bezpieczeństwem na takiej siłowni i higieną, ale jak widać da się. I patrząc po tym, jak umięśnieni są tutaj ci ludzie, a są, jak są wysportowani niektórzy z nich, a także jak to bardzo e, nie ma wpływu, w jakim oni są wieku, e, to jest niesamowite. Kto by tam inwestował w drogie sprzęty? Czy jestem właśnie na plaży w centrum Kijowa? Jest. Czy jest mi z tym dobrze? Cudownie.